Czy wiecie, dlaczego coraz częściej spotykamy tak zwaną migrację kwasu hialuronowego w okolicy ust? Po pierwsze, to zła technika. Jeszcze jakiś czas temu nie do końca zdawaliśmy sobie sprawę, że zbyt gruba igła wzięta do zabiegu modelowania ust może sprzyjać tworzeniu się kanałów, które będą w przyszłości sprzyjały, aby ten kwas z okolicy czerwieni wargowej przemigrował nam nad okolice górnej wargi. Drugą przyczyną migracji kwasu hialuronowego w okolicy ust jest zbyt szybkie podanie kwasu hialuronowego. Pamiętajmy, że przy tego typu zabiegach bardzo ważna jest cierpliwość, dokładność i powolne podawanie produktu. Wtedy produkt będzie stopniowo dyfundował wśród naszej tkanki i pięknie zostawał w miejscu jego podania. Trzecim powodem to po prostu kiepskiej jakości produkt. Produkt, który nie jest dedykowany ustom, może być zbyt miękki i wtedy łatwiej będzie mu przemigrować poza czerwień wargową. Ostatnim powodem, który przyczynia się do migracji kwasu hialuronowego, czyli już czwartym powodem, jest po prostu zbyt mocny, okrężny mięsień ust. Dlatego w niektórych przypadkach musimy zastosować toksynę botulinową poza wskazaniami rejestracyjnymi. Żeby mieć piękne usta, bardzo ważne jest holistyczne podejście, czyli ocena dolnego piętra twarzy, zaobserwowanie, jak wygląda okolica brody, jak wygląda, czy też zachowuje się okolica biała nad górną wargą, a dopiero później dobranie właściwego produktu i właściwej techniki do podania już w okolicę czerwieni wargowej. Dlatego jeżeli chcecie mieć bardzo dobry efekt na długi czas, mieć piękne usta, zachęcam do skorzystania z zabiegów u lekarzy, którzy w tym specjalizują się.